Pokój i dobro. Kiedy czytam dzisiejszą Ewangelię, to myślę sobie, że noc to jest dla owiec dość trudny czas. W ciągu dnia jest łatwiej, bo widzą pasterza, słyszą jego głos i wiedzą, że dba o nie, że je prowadzi na zielone pastwiska, wody, które są świeże, które są dobre dla nich, że strzeże ich przed wilkami. Owce czują się bezpiecznie, czują się zaopiekowane, mogą sobie radośnie hasać po tych pastwiskach. Wszystkie te obrazki, które mamy takie przesłodzone, ja tego nie cierpię, właśnie z owieczkami, czasami Panem Jezusem jako dobrym pasterzem. Nie, pewnie Pan Bóg jest dobrym pasterzem, żeby była jasność. Mnie tylko ta kiczowatość tych przesłodzonych obrazków mierzi. A noc jest inna. W nocy owce nie widzą pasterza, nie słyszą jego głosu. Są zamknięte i nie wiedzą, czy to zamknięcie jest dla nich bezpieczne, czy nie, czy są stłoczone w tym miejscu po to, żeby rzeźnik zabrał je na rzeź, czy może w jakimś innym celu. Ich beczenie staje się żałosne. Są przerażone tym, co się dzieje, bo owca, kiedy nie widzi pasterza, kiedy nie słyszy jego głosu, jest zalękniona. Nie ma w tym nic zaskakującego, to tak działa. Jezus sam o tym mówił, że kiedy zabiorą pasterza, rozproszą się owce stada. Tak zapowiadał, cytując proroków, przed swoją męką. I rzeczywiście, kiedy Jezus jako pasterz został zabrany w noc, bo miało to miejsce w nocy, to ta jego mała owczarnia, którą zgromadził, się momentalnie rozpierzchła. Apostołowie jako owce spanikowali kompletnie. Uciekli od Jezusa, nie było ich pod krzyżem, siedzieli potem w zamknięciu, zamknięci przed Żydami w wieczerniku z lękiem, nie wiedząc, co się stało, co oni mają ze sobą zrobić, czy czasem ich za chwilę nie poprowadzą na rzeź. Maria Magdalena, jako taka zabłąkana owieczka, idzie do grobu po to, żeby spróbować na nowo odnaleźć jakiś sens życia w sytuacji, w której jej pasterz został zabity, jest złożony w grobie. I o świcie ta Maria Magdalena, która przychodzi do grobu, na nowo odnajduje pasterza. Bo pasterz przychodzi o świcie po zakończonej nocy i wzywa owce po imieniu. Maria widziała Jezusa, a wciąż go nie rozpoznawała. Myślała, że to może ogrodnik.
A kiedy Jezus woła Marię Magdalenę po imieniu, to Maria go rozpoznaje. To jest właśnie to, o czym czytamy też w dzisiejszej Ewangelii, że pasterz woła swoje owce po imieniu, bo on je zna. Każdą konkretną owcę. Każda jest dla niego ważna. Ten moment, kiedy pasterz woła swoją owcę po imieniu, jest momentem, który przemienia życie Marii Magdaleny. Na nowo nadaje mu sens. Jak przyjrzymy się uważnie temu fragmentowi, to jest 20 rozdział w Ewangelii Janowej, to zobaczymy, że Maria się tam kilkakrotnie obraca. Można to sobie tak policzyć, że wychodzi na to, że wychodzi pełen obrót. Spotkanie z pasterzem dokonuje, można powiedzieć, pełnego nawrócenia Marii Magdaleny. Od momentu, kiedy była szczęśliwa, kiedy była bezpieczna, poprzez całe to zwątpienie, wręcz odwrócenie się plecami do wszystkiego, w co wierzyła, z powrotem do wiary, ale do wiary już pogłębionej, wiary w zmartwychwstałego Chrystusa. Bo to zmartwychwstały Chrystus jest dobrym pasterzem, który powraca po nocy śmierci, po najciemniejszej z możliwych nocy i woła owce po imieniu. To wołanie po imieniu ma w Piśmie Świętym bardzo głębokie znaczenie, bo Bóg tworzy przez nazywanie. Jak przyjrzymy się stworzeniu świata w Księdze Rodzaju, to zobaczymy, że Bóg stwarza przez słowo, przez słowo, które nazywa. To jest dzień, to jest noc, to jest światło, to jest ciemność, a wszystko jest dobre. Tak mówi Jezus, stwarzając. Nadanie imienia przez Boga jest aktem stwórczym. Tak samo, kiedy popatrzymy na historię Izraela, to zobaczymy, że Izrael powstaje przez Boże wezwanie. Prorok mówi: wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim na zawsze. Izraelici mówili sami o sobie, że oni są Kahal Jahwe. A Kahal to słowo oznacza grupę ludzi, która została wezwana. Ono tak pochodzi ten wyraz od czasownika wołać, wzywać. Zresztą tak samo greckie słowo eklezja, które oznacza kościół, w wielu językach zachodnioeuropejskich kościół to jest właśnie eklezja. To słowo też pochodzi od czasownika wołać, kaleo. Kościół to są ci, którzy zostali wezwani, których Bóg nazwał ich własnym imieniem, których stworzył. To jest głęboka prawda o tym, kim jesteśmy jako owczarnia Jezusa. Jesteśmy ludźmi wezwanymi po imieniu. My czasami sobie myślimy, że nasze życie podlega jakiemuś przeznaczeniu. Wielu ludzi o tym mówi, zwłaszcza w kontekście miłości, zakochania. Ludzie mówią, że są sobie przeznaczeni, że szukają swojego przeznaczenia. Nie ma żadnego przeznaczenia rozumianego w kontekście determinizmu. Nie jesteś do niczego przeznaczony w sensie takim, że w twoim życiu coś musi się stać. Wtedy nie byłbyś owcą, byłbyś zaprogramowanym robotem, gdyby twoje życie miało polegać na przeznaczeniu. A owce nie są robotami, owce są wolne. Nie muszą iść za pasterzem, mogą iść na manowce. Dobrze o tym każdy z nas wie, bo nieraz na tych manowcach byliśmy. Nie, nasze życie nie podlega przeznaczeniu. Ale to nie znaczy też, że nasze życie jest zupełnie przypadkowe. Nasze życie podlega miłości. Ta Ewangelia o dobrym pasterzu pokazuje nam, że nasze życie jest całe właśnie stworzone z miłości i do miłości, bo tym, co motywuje Boga w akcie stwórczym, jest miłość. Nazwanie po imieniu jest aktem miłości. Zobaczcie, zakochani wymyślają dla siebie coraz to nowe, pieszczotliwe imiona. Bardzo często jest tak, że mają takie swoje jakieś imię, takie swoje jakieś, no nie wiem, pieszczotliwe określenie, które właśnie podkreśla wyjątkowość, wyłączność ich miłości, które można powiedzieć na swój sposób stwarza tę miłość. I ty także zostałeś przez Boga nazwany twoim własnym imieniem i to już w momencie stworzenia świata. Sam fakt, że istniejesz, jest dowodem na to, że twoje życie ma sens, że jesteś kochany. Bo to, że istniejesz, wypływa z tego, że Bóg nazwał ciebie twoim imieniem. Że Bóg wezwał ciebie z niebytu do istnienia. Dlatego jesteś. I nawet jak wydaje się tobie, że twoje życie jest pomyłką, to nie w oczach Bożych. Może nam się czasami wydawać, że nasze życie jest bez sensu, że jest pomyłką, bo nie rozumiemy cierpienia, nie rozumiemy trudów, które nas spotykają. Rzeczywiście, często one przerastają naszą głowę i nic dziwnego, że wątpimy. Ale Bóg rozumie to wszystko dużo lepiej niż my. I uwierz mi, bracie i siostro, nawet jak po ludzku twoje życie jest absurdalną, katastrofalną pomyłką, to w rzeczywistości tak nie jest, bo Bóg się nie myli. Zostałeś wezwany również w tym momencie, kiedy zostałeś ochrzczony. Chrzest jest kolejnym momentem, kiedy Bóg ciebie stwarza, stwarza ciebie na nowo przez nadanie imienia. Karolu, Magdo, Karolino, ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, mówi kapłan albo diakon, kiedy chrzci.
Bóg cię nazywa znowu po imieniu, po to, żeby na nowo stworzyć cię do miłości, do miłości nadprzyrodzonej. Chrzest jest odnowieniem tej pierwotnej świętości w nas. Jest oczyszczeniem nas z tego wszystkiego, co zepsuliśmy, z tego, co nazywamy zmazą grzechu pierworodnego, czyli zepsucia tego świata. Każda spowiedź znowu jest odnowieniem w nas tego obrazu, bo w spowiedzi też Bóg zwraca się do nas po imieniu. Kapłan może nie znać tego imienia. Nie ma absolutnie żadnej konieczności, nawet nie jest to wskazane, żeby się przedstawiać imiennie w sakramencie pokuty i pojednania, ale Bóg zna twoje imię i mówi ci, że wybaczam ci twoje grzechy. Bracie i siostro, jeżeli to, co ja do ciebie mówię, wydaje ci się nieco abstrakcyjne, bo tak jak powiedziałem chwilę wcześniej, masz poczucie, że twoje życie jest pomyłką, że nie ma na nie żadnego planu, to nie panikuj. Bo jeżeli masz rzeczywiście takie poczucie, że w twoim życiu nic nie dzieje się według żadnego planu, nie ma żadnej miłości, albo jest jej nie tyle, ile byś chciał, albo w ogóle nie rozumiesz tego planu, który gdzieś się rozwija w twoim życiu, to nie panikuj. To jest normalne. To po prostu znaczy, że w tej chwili w twoim życiu jest noc. Owce w czasie nocy zaczynają panikować, bo nie widzą pasterza, bo nie słyszą jego głosu. Ale to nie znaczy, że pasterz je porzucił. Spokojnie. Noc jest normalną częścią życia. To, co jest ważne, to żeby tę noc dobrze przeżyć. Jeżeli doświadczasz nocy, to znaczy nie widzisz sensu swojego życia, nie widzisz Boga w swoim życiu, nie słyszysz Jego głosu, czujesz się porzucony przez dobrego pasterza, to po pierwsze pozostawaj w owczarni. Nie wyłaź z tej owczarni. Owczarnia to jest Kościół. To jest właśnie ta eklezja, ci, którzy zostali zawołani po imieniu, bo nie ty jeden zostałeś wezwany. Zostaliśmy wezwani jako lud. I trwaj w tym Kościele. To jest ta bezpieczna przestrzeń. Te ogrodzenie, które jest w postaci pewnych też norm, zasad, ono nie jest po to, żeby nałożyć ci na ryj, za przeproszeniem, kaganiec, byś z głodu umarł, podczas kiedy inni będą sobie żreć pyszną, zieloną trawkę. Nie. To jest po to, żeby ciebie zabezpieczyć przed wilkami. W tej owczarni jest odźwierny, ten, który ma władzę kluczy, ten, kto jest biskupem, tak, biskup Rzymu, ale też biskupi poszczególnych kościołów lokalnych, proboszczowie przez nich ustanowieni, kapłani. Oni są tymi odźwiernymi, których celem jest to, żeby pilnować, aby przez tę bramę czy przez płot nie wchodzili żadni złodzieje. Trwaj w tej wspólnocie, bądź razem z innymi owcami.
Będzie wielu złodziei, będzie wielu różnego rodzaju rzezimieszków, którzy będą chcieli ciebie z tej owczarni wyprowadzić, ale nie po to, żeby zaprowadzić ciebie na piękne zielone łąki, ale po to, żeby ciebie bezlitośnie ostrzyc, a mięso twoje sprzedać rzeźnikom. Starożytne opowiadania mówiły o podstępnych złodziejach, którzy starali się nauczyć wezwania, które miał pasterz, bo każdy pasterz w starożytności miał swój szczególny sposób wołania owiec. Często było to w formie pewnej melodii. Na przykład miał jakąś tak fujarkę i na tej fujarce wygrywał pewną melodię, którą owce znały i szły za tym głosem, bo wiedziały, że to jest głos ich pasterza. Starożytne opowiadania mówią o tym, że niektórzy cwani złodzieje, zamiast siłą próbować wynieść owce, ile owiec możesz na siłę wynieść? Jedną, dwie? Próbowali, można powiedzieć, podrabiać głos pasterza po to, żeby owce dobrowolnie poszły za nimi, ale nie na pastwiska, lecz do rzeźni. Dzisiaj też nieustannie nieprzyjaciel będzie próbował podszywać się pod głos dobrego pasterza po to, żeby wywieść ciebie na manowce. Może nawet, jak mówi Pismo Święte, przyjmować postać anioła światłości. Dlatego potrzebujesz ufać owczarni, w której jesteś. Ufać odźwiernemu. Odźwierny wie, kto jest pasterzem i odźwierny otwiera bramę tylko pasterzowi. Nie daj się zwodzić. Ufaj temu kościołowi, który założył Bóg. Nie przejmuj się tym, że w tym kościele jest mnóstwo baranów ze mną łącznie. Tak, jest zabaraniony ten kościół niemiłosiernie. No tak to jest. W stadzie są owce i są barany. Ale to nie barany decydują o tym, jaki ten kościół jest, ale pasterz. Po drugie, jeżeli doświadczasz właśnie tej nocy, tego zwątpienia, to pamiętaj, że nie jesteś jedyną owcą w stadzie, są inne owce. Dziel się swoim trudem z innymi owcami. One też to samo przeżywają. W tym czy w innym momencie. Każdy ciężar podzielony jest mniejszy. Dlatego spójrz na to z tej perspektywy, że ten Kościół, ta nasza wspólnota chrześcijan, ona powstaje przez zawołanie, to znaczy właśnie przez to, że Bóg nas nazwał po imieniu. Ale właśnie też przez to, że jesteśmy zawołani wszyscy po imieniu, to my, będąc Kościołem, odtwarzamy ten głos pasterza. To znaczy, jeżeli ty nie słyszysz głosu dobrego pasterza, co nie jest niczym nienormalnym, to jest właśnie ta noc, to ten głos może do ciebie zabrzmieć poprzez inne owce, które też są wezwane. Dlatego potrzebujemy właśnie tych relacji, relacji między sobą nawzajem, relacji w małżeństwie, w rodzinie, we wspólnocie, w parafii, w zakonie.
Bo w drugim człowieku nieraz usłyszymy ten głos Boga, którego nie potrafimy usłyszeć bezpośrednio. Po trzecie, jak masz taką trudną sytuację, to używaj swojej pamięci. Problemem zwierząt jest to, że ich pamięć jest krótka. My jesteśmy od zwierząt inteligentniejsi, nasza pamięć jest lepsza, ale często jej nie używamy. Poddajemy się zwątpieniu, rozpaczy, panice. Jak jest ci ciężko, przypomnij sobie moment, kiedy miałeś poczucie, że Bóg jest na wyciągnięcie ręki, że można powiedzieć wręcz złapałeś Go za nogi. Mam nadzieję, że masz taki moment w swoim życiu, albo jakieś takie doświadczenie, w którym rzeczywiście poczułeś się kochany, choćby przez chwilę. Niech to doświadczenie, niech pamięć o nim będzie dla ciebie zapewnieniem, że Bóg jest i ciebie kocha. Jeżeli teraz Go nie widzisz, to dlatego, że jeszcze nie jest ranek, ale przyjdzie świt, kiedy On ciebie zawoła. Dlatego, bracie i siostro, pamiętaj, twoje życie ma sens. Twoje życie nie jest jakąś dryfującą bez celu tratwą, ale ono płynie w konkretnym celu, celu, którym jest miłość. Żyjemy od miłości do miłości. To jest sens naszego życia. A w pełni zrealizuje się to wtedy, kiedy nadejdzie poranek ostatni naszej śmierci i przejdziemy przez tę bramę, którą jest Chrystus, i po drugiej stronie, choć na początku ogarną nas ciemności, to usłyszymy Jego głos. Jeżeli znasz ten głos, jeżeli w tym czasie swojego życia nauczyłeś się rozpoznawać ten głos, to pójdziesz za nim i znajdziesz wieczne pastwiska w niebie. Tego Ci, bracie i siostro, życzę. Pięknego dnia z Bogiem.